Witam, z tej strony Dragon002. Dzisiaj nagrywamy filmik z Wojny Zamków. Teraz właśnie mamy niekomfortową sytuację. My jesteśmy w drużynie zielonych, a druga drużyna to drużyna czerwonych, ich jest więcej. I oni podeszli pod nasz zamek i zrobili takie coś. I teraz my przez to w ogóle przejść nie możemy. Ja wyglądam tak. O, ale oni są mega dobrzy. Ich się nie da pokonać. Ich się po prostu pokonać nie da. Tylko że w tej wojnie zamków chodzi o to, żeby zniszczyć wszystkie o takie kamienie. Je się niszczy tak po prostu. To jest akurat mój kamień. Je się kilofem da tylko zniszczyć. I właśnie ta druga drużyna musi zniszczyć nam ten kamień. Nie jest to łatwe. My też musimy kamienie zniszczyć. No, ale będziemy próbować. O nie, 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 nie. Okej, opanuję sytuację. Kurde. O Boże, nie, trudno jest, Boże, dobrzy są. Tylko ja i taki... Poczekajcie, on jeszcze gra? Nie gra. Nie gra. Lewy L, R. Nie wiem, czy on się tak nazwał. To tylko my jesteśmy głowami tej drużyny, bo nikt więcej się nie zna. No dedaj. No niezłą tamę zbudowali. O Boże, co jaki idioci. Nasz najlepszy to jest chyba ten gostek w żelaznej zbroi i mieczu diaksowym, ale nie wykorzystuję tego, bo ona sobie tylko chodzi. My tutaj walczymy, ci w skórzanych, a w tamtej drużynie jest gostek, który ma diaksową klatę, diaksowy hełm, diaksowy mieczyk zenchantowany. Nie, nie pomoże nam. Tak.
Wybrałem duży błąd, że dołączyłem do tej drużyny. No nie widzę. Ja będę bronił teraz tego zakątka. Kostek, nie wejdziesz tu. Cześć. Wszedł? Nie, wszedł! A nie, jaja jakieś. Nie. Jaja. Nie, brońcie tam nas. Nie, teraz będę tutaj nas bronił, żeby nam tu nie weszli. Albo nie. O, idzie atakować. Jest. Spadaj, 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 spadaj. Gdzie jest ten nasz? Dobra. Co? No nie, no jak my mamy z nimi wygrać? HP mi całe odbierze. Kurde, Violetta to już w ogóle nie myśli. Ale ogólnie obronę mam bardzo dobrą. O, poczekajcie, wypróbuję. No, widziałem, jak szedłem na zamek czerwonych, kiedyś próbowałem. Widziałem, to jest ogólnie most do niebieskich, ale ich już zniszczyliśmy. Widziałem, że jak przejdzie się mostem niebieskich do niebieskich, to niebiescy to mają zbudowany most do czerwonych. I może się uda. O, tak, zamek niebieskich. No. Oni gdzieś tu powinni mieć most do czerwonych. Oj, słabny. Oj, o, jest most. O, jest dobrze. O, dobra. Ale nas jadą, 66 do 57 w kamieniach. Wow, niezłe mosty budowali. Tak? To idzie do czerwonych? Tak, to idzie do czerwonych, dobrze jest. O, zamek czerwony.
O nie, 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 nie. No, czemu nie deda? Dawaj. Mary Arkadę niszczy. Jest! Jest! Wygrywamy! Jest! Wygrywamy w kamieniach. Dobrze. Dobrze, niszcz te kamienie. Jest! Chyba wygramy! Nie, niemożliwe. Niszczy. Tak! Tak! Mam już tylko 20 kamieni. Tak! Tak! Jest! 14 kamieni! Jest! 10! Nie! Zabili go! Nie, jaja jakieś. Nie wierzę, nie, nie, ja nie wierzę. Dobra. Dobra. Kurde, gówno. Ja nie wierzę, nie. Ale było dobrze. 10 kamieni. O Boże, dobra, jeszcze raz próba. Ale to już ostatnie. Boże, nie, koszmar. O Boże, dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. To jest ten most. Też niezłe mosty budowaliśmy. Zbudowaliśmy taki piękny mostek. W ogóle z takimi stopami, gdzie takie domki były, takie jakby na tym moście i tam można było odpocząć, bo długie mosty budowaliśmy po całej mapce nawet. Dobra, tam jest ta wieża. A może coś w skrzyniach zostawiło. Nie. Dobra, idziemy na czerwonych. Czerwony to takie nieogary. Ja tam se idę, idę, a za mną taki gostek idzie z czerwonych. No i w ogóle na mnie uwagi nie zwraca, zapuszcza mnie. A potem dopiero kilka przyszło i bam, bam, bam i po mnie. Dobra, gdzie?
Wow, ile ich tam jest. Nie mam szans. Nie mam szans. O nie, jeszcze mi się speed skończył. Nie mam jedzenia. Nie mam szans, nie mam jedzenia, nie mam w ogóle nic. No nie, no głupi czarny. Dobra, o Boże, nie, weszli, weszli tu. O nie, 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 nie. Ludzie, nie, weszli tu, weszli tu. Po nas. Po nas. Nie, po nas, po nas. No, dedaj, nie! O, tak. 3, 2, 1. Nie zniszczyli. Nie! Dwa kamienie im zostały, ja walę. Dobra, musimy się bronić. Tamten gostek, który ciągle atakuje, niezły jest. O, to jest ich najlepszy, patrzcie. Patrzcie, jaka gracja. Kamień. Wow. I dostał. Jest gostek pod nami? Jest. O nie, Jaśka to ja nie pokonam. Nie ma szans. Mogę go tylko raz uderzyć. Jest! Jest! What? Kurde, gówno. Zabili mnie. Ale co on miał? Co tam było? Ja muszę go zabić, tak naprawdę. Ale lagi. Co? Co on miał? Gdzie to było? O.
Zamknij. Kurde. Dobra. Nie pozostawiałem mi wyboru. No. A chodzi tam dalej gostek. No ten Myry Arcade jest mega. Muszę przyznać, lepszy ode mnie. Dobra. Zamek niebieskich. No niedługo zaraz kończę. Dobra, to chyba będzie nasza ostatnia akcja. Oby się powiodło. Słabo byli rozbudowani niebiescy. W porównaniu do nas. A przynajmniej most zrobili. A my to takie cioty, że mostu zrobić nie umieją. Cioty piszą na tych czatach i nic więcej nie robią. Dobra, mam jeszcze trochę speeda. Nie, no nie, nie! Dobra, zobaczymy, jak tam sprawa z tym. Z tą tamą. Poszli czy nie poszli? Nie poszli. Nie no. Kokrzą nas w naszym własnym zamku. No bij go! Gówno. Ciągle tylko na czasie. Coś tam, coś tam zabity przez czerwonych. Cześć. Zabijecie? O dobra. Nie, nie, nie! Jaki nie wypał. Nie, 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 na... A jak tak popatrzę na zamek niebieskich i nasz... O nie! Weszli. Już się dostali.
Zabić ich. Ale mam lagi. No, bij! Jest, dobra. Arbuzy? Naprawdę. No doszła ta napalcia, kurde, i wszystkich. O nie! No, kto mnie bije? Lub co? No, napalcia. Nie, no oni już się wszędzie dostali. Spadaj, gostek. Dobra, ja żegnam, już się nic więcej nie da zrobić. Pokażę wam jeszcze gościa strzelającego w łuk. Daradadam. Dobra, żegnam.